Zjema zgodzę z dachu. Eee. Nie wezmę. Ała. Kot poleciał.
Yo, siemanko, z tej strony ja, ja, tak. A w dzisiejszym odcinku ten kot w końcu nie robi kup. Wszystko dobrze?
Tak. Ciekawe, co robi sio...
No, coś nie widzę.
Co? Co, co ty robisz?
Co się dzieje? Ej, czekaj, nie tak, tylko to... To cholera, jeszcze wywaliła moje wiosło. Wiosło, wiosło to najpotężniejsza broń. A to jest druga część
Lego nasze przygody z kotem pierdzidupkiem.
przygody. A wypier... Tak!
O. Kot poleciał.
Jezus Maria, ojciec poleciał! Ała. Idę się kąpać. Będę pływać z wiosłem. Nie utopię się.
Oni nic nie widzą, będę robił, będę jadł kupę znowu.
Pierdzi dupku, nie jedz kupy. Nie jedz kupy! Idę spać. W wodzie.
El Primo.
Ała! Co ty mi robisz? E, co ty znowu kot robi? Znowu? Kolejny raz? Już pięćdziesiąty w tym tygodniu. Czemu dla niego kupa jest dobra? A ty co?
Odejdź.
Nie. Jeszcze się wywali. Au! A nie, dobra, nie wywaliłem się. Czy ty to też robisz?
Ale dobre, ale dobre. Co ty jadłeś czekoladę?
I dajcie mi też. O. Ała. Dobra, porobię sobie coś na kompie.
Cześć, jestem kot Pierdzidupek i zrobię pranka na tych dwóch kolegach. Położę kupę na klamkę. Jest kupa na klamce. Ciekawe, jak oni zareagują.
Dorian, a ty gdzie? A. Oj, oj, o Jezu. Krzesło rozwaliłam.
Pokażę wam mój nowy trik.
Ty. Nie ruszaj, nie rusza się.
Mój nowy trik wygląda tak.
Zrób coś! A to...
Też mogę zrobić tak.
Do kogo ja to mówię, jeżeli tylko ty, ty tu jesteś? Gdzie siostra? A no tak, wywaliłem ją.
Tak można.
A gdzie ją wywaliłem? Do Madagaskaru. Dobra.
I tak.
A ty co? Wstawaj. Wstawaj, a nie. No, w końcu. E, dobra, ja wychodzę. I, i. Wiosło zostawiam w domu. No dobra, nie wiem po co.
Ła kupa!
Uuu, uuu.
Maniusz! Maniek!
To jest pierdzi dupek kot. Nie ma nie. Ale to się tam nie dosta.
Pierdzidupek, co ty zrobiłeś?
Chyba, że... O, dobra, jest. Chodź.
Ela.
Tak.
O. Co jest?
Koteł? Gdzie twoje gówno?
Przecież się jadłeś. Odpowiedz. No tak, koty nie mówią po ludzku.
Właśnie, że ja umiem.
Ała. Co? Jak? A czemu ty masz kupę na głowie?
Z tym magicznym kotem.
Dobra, ale czemu on ma kupę na głowie?
Nie wiem.
I, i, i czemu robisz kupę na jego włosy?
To moja kupa teraz tak wygląda, bo mu zjadłem włosy.
Aha.
On zjadł moją kupę.
Aha. I miał dziurki w głowie i przez to o, takie rogaliki mu wypełzły z głowy i, i przez to zrobiła się kupa, tak?
Zaraz ta kupa wleci ci na głowę.
Nie. Nie trafiłeś. Haha. Nie. No, dobra. Na szczęście nie trafił we mnie chyba. Co nie?
Ta, nie trafił cię.
Mm. Błyskłem się w, w drzwiach. Ty, bo ja mam kupę na głowie. Oddawaj moje włosy. Oddawaj moje włosy. Oddawaj moje włosy. Ała. Za szybko. Jej, mam włosy. Ała. Moje włosy to jedna wielka kupa. Tak wygląda.
Gdzie moja kupa jest?
Co, twoja kogo? Macie podobne głosy. Dobra, ja chyba... Ała. Już idę. To ja zawsze muszę się wywalać.
Nie wiem, już sobie tu postoję na dachu i popatrzę, co ty tam robisz.
A się zastanawiam, co kot robi na twojej głowie.
Co?
Spójrz na górę. Kurde. Czemu ja się wywalam?
Coś ty zrobił.
Ja?
Ja mam nowe miejsce na kupę.
O.
Włosy Doriana.
Dobrze, dobrze, że nie to.
Au.
Dobrze, że nie moja głowa. Ja uciekam. Ała.
Idziemy do Madagaskaru.
Na pieszo nie dasz rady, poczekaj.
Siostrę trzeba też ze sobą wziąć.
Nie.
Nie.
Już po ciebie jadra. Nie. O. Co tu się...
Dołączasz do naszego teamu?
Nie pytam. Nie pytam.
Może usiądziesz nam na ogon?
Nie, wolę nie, ja odjeżdżam. Nara.
Idziemy po więcej ludzi.
Ała.
Cięcie!
Ała. Co wy robicie na naszych głowach? Schodźcie stąd. Nie ściągnąłem ich.
Zrobię na was kupę.
Co? Nie, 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 błagam, nie.
Aaaa! Koniec. Nara.